Cześć wszystkim! W dzisiejszym odcinku będzie właściwie dużo gadania, ale chcę Wam też powiedzieć kilka ważnych spraw. Myślę, że zarówno ważnych dla mnie, jak i dla Was. A dla wytrwałych na koniec pokażę Wam jakiś bonusik. No więc ja sobie zapisałam tutaj na kartce, o czym mam mówić, żeby o niczym nie zapomnieć. Pierwszą taką sprawą jest, bo niektórzy mnie pytają, oświetlenie, ogólnie lepszy aparat i w ogóle te filmy, prawda? Dlaczego one są takie, a nie inne, mogłyby być lepsze? Tak, zgadzam się z tym, mogłyby być lepsze, jednakże po pierwsze w tym momencie, przyznaję się bez bicia, nagrywam telefonem, bo po prostu mam jeszcze remont. Może się skończy gdzieś za miesiąc ten remont, będę miała gdzie ustawić statyw, oświetlenie, wszystko i wtedy będzie naprawdę, myślę, że dużo lepiej, ponieważ no jak na razie nie mam takiej możliwości, a nie chciałabym rezygnować na tak długi czas z nienagrywania tych filmów, chociażby z racji tego, że no czasem z przyczyn losowych nie jestem w stanie po prostu nic dla Was nagrać. Dlatego jeśli chodzi o takie rzeczy, to myślę, że za jakiś miesiąc uda mi się ogarnąć to wszystko i będzie lepiej po prostu wyglądał ten filmik. Jeśli chodzi o łączenia i tak dalej, mam taki program, jednakże mój laptop jest tak stary, że nie zawsze styknie tak, jak być powinno i no za to Was przepraszam. Złośliwość rzeczy martwych, ja nic na to nie poradzę. Jednak no cieszę się, że mogę dla Was nagrywać, że jestem tu po prostu z Wami. Przejdźmy dalej.
No, także
Kolejną sprawą jest sklepik internetowy. Słuchajcie, jak niektóre osoby wiedzą, mieliśmy sklepik internetowy, jednak z przyczyn technicznych po prostu go nie mamy. Jakby to w skrócie powiedzieć. Był opłacony, nie dało się na niego zalogować, po prostu tak jakby go niby nie było. Niby był, niby go nie było. Ja pisałam odwołania, reklamacje, ale jedyne co mi powiedzieli to, żebym poczekała, aż to wszystko się anuluje i założyła go z powrotem. Więc nawet nie chcecie sobie wyobrażać moich nerwów. No ten, kto robi sam sklepik internetowy, tak jak ja, grafikę, to wszystko ogarnia, po prostu dniami, nocami siedzi przy tym, żeby ten sklepik wyglądał jak najlepiej, żeby go uruchomić.
to wie, jak to jest. Ja, tak jak mówię, nie będę już na ten temat mówić i denerwować się. W każdym razie sprawa jest taka, że na Facebooku, jak pewnie nie wszyscy wiedzą, nie można sprzedawać żywych zwierząt. Oczywiście można tam napisać, że zwierzątko szuka domu, czy jakieś tam inaczej jeszcze. W każdym razie ja będę wstawiać tam też niektóre zwierzaki na sprzedaż i tam ogólnie pokazuję Wam też to, co my mamy w hodowli. Z tym, że dużo osób mnie pyta, czy mamy to, czy mamy tamto, jaka cena. Wiecie, ja nie jestem w stanie też od razu wszystkim odpisać, dlatego stwierdziłam, że ten sklepik internetowy będzie taką też informacją dla Was, że będziecie mogli sobie wejść, ja Was będę odsyłać do tego, zobaczycie, co mamy, w jakich cenach, będzie tam opis zwierzaka, w razie czego oczywiście służymy pomocą. I ogólnie jeśli chodzi o odbiór, to przy zwierzakach jest tylko odbiór osobisty. Oczywiście nasza siedziba znajduje się w Krakowie. Ja ogólnie nie mam sklepu stacjonarnego, ponieważ nie jest mi w tym momencie potrzebny. Ja mam gdzie te zwierzaki trzymać i będziemy się w danej lokalizacji po prostu umawiać po odbiór. Ja Wam powiem wtedy gdzie, czy gdzieś się tam jakoś umówimy. Jeśli chodzi o odbiór w innym mieście, mieliśmy dostępne dowozy, jednak stwierdziłam, że najlepiej, jeśli będzie to po prostu odbiór osobisty, na przykład na giełdzie. My teraz jeździliśmy na giełdy w Krakowie, co prawda ostatnio nas nie było, no z różnych przyczyn nie byliśmy w stanie dotrzeć na te giełdy. Natomiast od przyszłego roku już będziemy się pojawiać na pewno we Wrocławiu, gdzieś na Śląsku, także będzie możliwy, będzie jakby większy zakres odbioru tych zwierzaków. Jeśli chodzi o akcesoria, karmówkę, rośliny, to oczywiście na naszej stronie będą i będziecie mogli bez problemu sobie je zakupić. Także tutaj będzie wysyłka, oczywiście wchodzi w grę jak najbardziej. Jeśli chodzi o wysyłkę, to tylko ze zwierzakami właśnie ten odbiór osobisty, żeby ich nie męczyć. No chyba że gdzieś się tam jakoś dogadamy, ale w każdym razie jeśli chodzi o sklepik, to myślę, że tyle w temacie. Wszystkie jakieś informacje czy maile do mnie będziecie mieli linki w opisie. I przejdźmy sobie dalej.
I tak, jeszcze
Jeszcze a propos zwierzaków, niektórzy się mnie pytają, czy mam płazy. Tak, mam płazy, jednak mam je, można tak powiedzieć, tylko dla siebie, jako urozmaicenie, coś innego niż gady, prawda?
Jednak na dzień dzisiejszy nie zamierzam rozmnażać płazów i nie zamierzam ich mieć więcej. Może gdzieś tam przy okazji zrobię jakiś filmik, jednak tak jak mówię, stawiam przede wszystkim na gady. I tutaj mam na myśli przede wszystkim węże, różne węże, różne gatunki węży, raczej z tych małych węży, to znaczy regiusy, jakieś tam mniejsze gatunki, które posiadam. Dowiecie się już niedługo, jakie to są gatunki. Możecie też się domyślać z poprzednich filmików. Jeśli chodzi o jaszczurki, to doszłam do wniosku, że jeśli ktoś bierze się za wszystko, to tak naprawdę nie wie nic. Dlatego ja postanowiłam, że będę się brała za gekony, różne gatunki gekonów. I te mniejsze, i te większe. Wszystko zobaczycie na sklepiku w ofertach. Myślę, że ten sklepik ruszy gdzieś pewnie na początku września. Tak bym chciała ruszyć od pierwszego. Zobaczymy, jak długo mi zajmie to ogarnianie, bo dopiero tak naprawdę zaczęłam i też nie zawsze mam czas, żeby tam cokolwiek porobić. W każdym razie to, co u mnie możecie znaleźć, to różne gatunki węży i przede wszystkim gekony. Jakieś tam inne jaszczurki może się raz na jakiś czas pokażą. Jednak, tak jak mówię, stawiam przede wszystkim na gekony, różne gatunki, tak jak jeszcze raz powtórzę, i te mniejsze, i te większe. Po prostu lubię gekony i podobają mi się, więc dlaczego miałabym tego nie robić? Kolejną sprawą są jeszcze komentarze, słuchajcie, na YouTubie. Sprawa jest taka, że nieraz te komentarze są pod filmem wyłączone. Ja je włączam, zaznaczam, że mają być włączone, jednak no YouTube po prostu z jakichś tam przyczyn je wyłącza, bo zrobili jakieś tam, wiecie, zaznacza się, czy filmy dla dzieci, czy nie dla dzieci. Jeśli zaznaczymy dla dzieci, to będą się pojawiać przede wszystkim dzieciom, a wiadomo, chodzi nam o to, żeby pojawiały się Wam wszystkim te filmy. Także przez to YouTube czasem wyłącza te komentarze. Ja co jakiś czas sprawdzam i je włączam, także jak chcecie dodać jakiś tam komentarz, a jest, powiedzmy, piszę, że komentarze wyłączone, to po prostu zerknijcie tam na drugi dzień czy za 2 dni i myślę, że już powinno być wszystko ok. Jeszcze a propos pytań Waszych, ponieważ zadajecie mi różne pytania tam na różnych stronkach czy pod filmami. Doszłam do wniosku, że jak przekroczymy 200 subskrypcji, to ja zrobię taki filmik z odpowiedzi na Wasze pytania. Także jak coś Wam teraz przychodzi jeszcze do głowy, to pod tym filmikiem również możecie zadawać różne pytania i będziemy jechać z tym tematem.
Jeszcze takie dwie rzeczy.
Nam zostały do omówienia. Pierwsza z nich Wydaje mi się, że powinnam powiedzieć ją na samym początku, aczkolwiek powiem o tym teraz, że ja nie będę się powtarzać za każdym razem o tym samym. Ja nie po to nagrywam filmik i nie po to do Was gadam, żebyście mnie potem pytali o coś, co już mówiłam w poprzednim filmie. Ja wiem, że nieraz te filmiki są długie, może i nudne i komuś się nie chce gdzieś tam oglądać, ale jeśli macie jakieś pytania, na które nie znacie odpowiedzi, to przeglądnijcie ten filmik jeszcze. Jeśli rzeczywiście nie będzie tam odpowiedzi na Wasze pytanie, to oczywiście, że na nie odpowiem. Jeszcze jedna sprawa, moi drodzy, odnośnie filmów i odnośnie moich psów. Bo tutaj sprawa wygląda tak, ja już mówiłam również w którymś tam filmie, jednak znowu słyszę te same pytania, dlatego uprzedzę jeszcze raz, że dwóch psiaków nie mam już, został mi jeden pies. Jednakże obiecałam Wam kiedyś tam takie serie z odcinkami z psami. I ja, słuchajcie, udało mi się ponagrywać te psiaki jeszcze. Tylko ja te filmy muszę, wiecie, obrobić, ogarnąć, połączyć i wtedy będą gotowe. Więc to nie jest tak, że ja mówię Wam, że tych psów nie ma, a za chwilę te psy się pojawiają. I właśnie o tym chcę wspomnieć, ponieważ już miałam takie pytania, że jak to mówisz, że nie masz psów, a filmik jest z psami, prawda? Dlatego o tym chcę Wam powiedzieć, że udało mi się sporo filmów nagrać i w przyszłym tygodniu, jeśli kogoś nie interesują psy, to od razu mówię, w przyszłym tygodniu ruszam z taką serią filmów o psach. I później, jak już skończę tą serię, to wtedy zobaczycie, ja Wam powiem i tak dalej, dlaczego danego psa nie ma, który pies mi został, który będzie się oczywiście pojawiał też w filmach co jakiś czas. I myślę, że to jest tyle. Przejdźmy teraz do naszego bonusu.
I słuchajcie, tutaj macie obiecany bonusik. To jest malutki pyton tygrysi. Ja go nie będę brać na ręce, bo już mnie chciał ugryźć parę razy. Jest zdenerwowany. Zresztą sami spójrzcie. Nawet nie wiem, czy słyszycie, jak on syczy. O, kurde, złapał mi telefon.
Nie będziemy go, bo on tutaj, patrzcie, próbuje ugryźć. Może zrobimy tak. Wąż jest bardzo zdenerwowany, więc zrobimy tak, że dobrze. Wiecie co, zamkniemy i ja się Wam pokażę zaraz.
No jak widzieliście, niestety pyton tygrysi nie chciał ze mną współpracować. Być może miał dzisiaj jakiś gorszy dzień. Ja tam nie będę wkładała specjalnie do niego ręki, bo już mnie parę razy chciał dziabnąć, a nie chciałabym, żeby mnie ugryzł. W każdym razie ja mam jeszcze jednego pytona tygrysiego i stwierdziłam, że zrobię po prostu jakiś osobny filmik o tych pytonach i wtedy mam nadzieję, że będzie miał lepszy dzień. Natomiast tutaj trzymam na rękach kolejny taki bonusik za to, że tamtego nie udało się Wam lepiej pokazać. To jest pyton królewski, odmiana Piebald, tak zwany pied. Jest przepiękny, to jest samczyk. Mam nadzieję, że na przyszły rok będzie idealny. A propos tej odmiany, na pewno zrobię jakiś filmik dotyczący tej odmiany, ponieważ mam jeszcze samiczkę, która różni się po prostu diametralnie od niego ubarwieniem. Ja po prostu, bo te węże się tak wiją, że no nie jest się w stanie za bardzo nagrać, więc wstawię Wam zdjęcie zarówno pytona tygrysiego, jak i tego oto wężyka. A my się widzimy w przyszły piątek w serii o psach.